Cześć, wraz z Lumią dziesięć dwadzieścia, której unboxing niedawno robiłem, trafiły do nas dodatkowe akcesoria, nakładka do bezprzewodowego ładowania, a także obudowa fotograficzna. Ja Wam dzisiaj pokrótce opowiem o każdym z nich. Zaczniemy sobie może od naszej nakładki. Lumia dziesięć dwadzieścia w odróżnieniu od dziewięćset dwadzieścia została pozbawiona bezprzewodowego ładowania w standardzie, a to dlatego, że Nokia chciała nieco zmniejszyć rozmiary tego urządzenia, e, i zmniejszyć również jego wagę. To się udało. Lumia jest o dwadzieścia gram, e, szczuplejsza, e, lżejsza i również, e, nie jest tak gruba jak, e, poprzedniczka. To znaczy w tym naj-, najszerszym miejscu, czyli tutaj, gdzie mamy tą wystającą pokrywę aparatu, e, jest nadal dość gruba, ale i tak szczuplejsza niż dziewięćset dwadzieścia. Tu jest oczywiście odpowiednio mniej, więc jak widzimy, pozbawienie, e, tej warstwy bezprzewodowego ładowania jednak odniosło skutek. No jeżeli będziemy chcieli z niego korzystać, to będziemy sobie musieli dokupić taką właśnie, e, obudowę, taki kawałek plastiku, który będzie nas kosztował około osiemdziesięciu do, e, dziewięćdziesięciu złotych. No być może to całkiem sporo, ale jeż-, jeżeli chcemy korzystać z takiej wygody jak bezprzewodowe ładowanie, to niestety musimy liczyć się, e, z wydatkami. Co można powiedzieć o tej obudowie? Jakość plastiku taka jak dokładnie w obudowie, czyli to jest poliwęglan odporny na zarysowania i bardzo trwały. Pod tym względem jak najbardziej na plus. Wykonanie również. Zobaczmy, jak nasz telefon będzie wyglądał z tą obudową. To wszystko nam tutaj naprawdę elegancko wskakuje. Dociskamy i już jest na miejscu, nie ma mowy, by ta obudowa gdzieś jakoś sama zleciała. Jeżeli jej nie ściągniemy, to ona na pewno nie spadnie. E, Telefon na pewno traci nieco na wyglądzie, nie jest już tak estetycznie jak było. Ta dodatkowa obudowa to oczywiście również dodatkowe, e, gramy, więc telefon jest nieco cięższy, e, nieco szerszy i to czuć, kiedy trzymamy go, e, kiedy trzymamy go w ręce. Nie ma tragedii, ale sami chyba widzicie, że, e, nie wygląda już on tak, e, tak estetycznie, jak wyglądał. Mm, Jeżeli ktoś z Was nie wie, jak wygląda bezprzewodowe ładowanie, nie miał przyjemności tego widzieć, to ja mam tutaj dla Was ładowarkę bezprzewodową i to działa dokładnie tak. Kładziemy nasz smartfon i już po chwili, e, otrzymujemy sygnał, że on się ładuje. Bezprzewodowe ładowanie jest oczywiście odpowiednio, e, wolniejsze, bo część energii jest rozpraszana, więc z tym trzeba się liczyć, korzystając z tej technologii. Niemniej jednak bardzo fajny gadżet, bardzo użyteczny i bardzo, e, wygodny. E, no, jeśli chodzi o tą nakładkę, to myślę, że będzie wszystko. Teraz rzucimy sobie okiem na naszą drugą, nasze drugie akcesorium, czyli obudowę fotograficzną, bo wydaje mi się, że to jest nieco ciekawsze.
Nokia do Lumii dziewięćset, do, przepraszam, dziesięć dwadzieścia, która reklamowana jest jako fotograficzny smartfon, a nie ma się czemu dziwić, bo ma czterdzieści jeden megapikseli. Wymyślił, wymyśliła sobie taką oto dodatkową, dedykowaną obudowę fotograficzną, która z tego naszego fotograficznego smartfona zrobi już niemalże aparat cyfrowy. Ta obudowa jest nieco droższa niż ta do bezprzewodowego ładowania i to w zasadzie całkiem sporo, bo trzeba będzie za nią zapłacić około stu osiemdziesięciu do dwustu złotych, być może gdzieś na portalach aukcyjnych uda się to wyrwać taniej. No niemniej jednak to naprawdę sporo kasy jak za, jak za no nadal chyba jednak kawałek plastiku. Jeżeli jednak zamierzacie pstrykać sporo fotek Lumią dziesięć dwadzieścia, to naprawdę polecam Wam ten gadżet, bo jest bardzo użyteczny. Co tutaj znajdziemy? Znajdziemy sobie gwint do statywu, jeżeli ktoś będzie chciał korzystać z tego smartfonu na statywie. Znajdziemy dodatkową baterię, nieco ponad tysiąc miliamperogodzin. Bardzo dobry pomysł, bo pstrykając sporo fotek i kręcąc wideo można dość szybko rozładować naszego smartfona, a tu mamy dodatkowe pokłady energii. No i oczywiście mamy przycisk aparatu, spust aparatu dwustopniowy. Tutaj gumowana powierzchnia, aby naszego smartfona trzymało się nieco wygodniej. I tu jeszcze na froncie, na boku w zasadzie mamy miejsce do ładowania, złącze micro U S B, a także diody sygnalizujące nam poziom naładowania naszego, naszej obudowy. Zobaczmy, jak będzie się nasz smartfon prezentował w tej obudowie. Wsuwamy, naciskamy, wszystko siedzi naprawdę bardzo, bardzo mocno. Smartfon wygląda całkiem fajnie, wygląda jak taka rzeczywiście, jak taki kompaktowy, kompaktowy aparat. Trzyma się go zdecydowanie lepiej niż bez tej obudowy. Możemy włączyć nasz aparat. I już w zasadzie jesteśmy gotowi do, do pstrykania fotek. Cóż można by o tej obudowie jeszcze powiedzieć? Podobnie jak ta nakładka, materiał to poliwęglan, więc raczej jakiś rys, śladów zadrapań na niej nie uświadczymy, bo to bardzo wytrzymałe tworzywo. Cena, jak już wspomniałem, no nieco wysoka, ale jeżeli naprawdę zamierzamy wykorzystywać ten aparat do pstrykania dużej ilości zdjęć, to ja mimo wszystko będę Was zachęcał do, do zakupu tego akcesorium. Może gdzieś na Allegro będzie taniej, może jakieś, może nawet używana obudowa. Zawsze można próbować szukać jakiejś okazji i być może uda się nam wyrwać to taniej.
No myślę, że naprawdę fajny, fajna propozycja. Szczerze mówiąc, chyba fajniejsza niż ta bezprzewodowa e, obudowa. To zupełnie inne w zasadzie wykorzystanie, ale gdybym miał wybierać, to i tak kupiłbym e, tę obudowę niż, szczerze mówiąc, tą nakładkę. To będzie chyba na tyle, jeśli chodzi o te, o te gadżety. Jeżeli macie jakieś pytania związane z nimi, to śmiało pytajcie. Ja zapraszam Was oczywiście na nasz portal, aby dowiedzieć się nieco więcej na temat systemu Windows Phone i wszystkiego, co z nim związane. To będzie wszystko w tym filmiku. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i do zobaczenia.